Dzień dobry Państwu, JacekOżóg. Rozpoczynamy raport PCh24, a w nim o tym, czy gdy Turcja mówi nie, to znaczy być może, o mniejszym wielkim bracie, a także czy czeka nas kolejna fala zamieszek w USA. Zapraszam na program. Turcja powie nie wstąpieniu Szwecji i Finlandii do NATO, powiedział w czwartek turecki prezydent Recep Tayyip Erdogan, ponownie oskarżając te dwa kraje o wspieranie organizacji terrorystycznych. Turecki przywódca oskarżył Szwecję i Finlandię o udzielanie schronienia milicji syryjskich Kurdów YPG, postrzeganych przez Ankarę jako odłam działającej w Turcji Partii Pracujących Kurdystanu oraz organizacji islamskiego kaznodziei Fethullaha Gülena, którego Ankara oskarża o przeprowadzenie w 2016 roku nieudanego zamachu stanu na Erdogana. Władze tureckie uważają oba te ugrupowania za organizacje terrorystyczne. NATO jest sojuszem obronnym i dlatego nie możemy zgodzić się na istnienie w jego ramach organizacji terrorystycznych, powiedział turecki prezydent. Szczególnie Szwecja jest prawdziwym pensjonatem dla terrorystów, dodał. Na przestrzeni ostatnich 5 lat zarówno Helsinki, jak i Sztokholm odmawiały Ankarze ekstradycji poszukiwanych przez Turcję terrorystów, w tym członków Partii Pracujących Kurdystanu czy organizacji Gülena, przypomniała turecka agencja prasowa Anatolia. Według niej specjalni wysłannicy Finlandii oraz Szwecji mają w najbliższych dniach udać się do Turcji, by omówić z władzami kraju proces akcesji do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Czasy się zmieniają, ale tureccy handlowcy rozpoczynają targowanie się z równą zawziętością jak zwykle. Najpopularniejsza książka George'a Orwella, rok 1984, opisująca społeczeństwo totalitarne, znalazła się na indeksie książek zakazanych na Białorusi. Reżimowe władze kazały wycofać ją z księgarni. Wycofać ze sprzedaży wszystkie wersje książki Orwella, rok 1984, o wykonaniu rozporządzenia poinformować nie później niż 19 maja. Czytamy w rozporządzeniu, do którego dotarła internetowa gazeta Nasza Niwa. Książka została przetłumaczona na język białoruski przez Siergieja Szupę. Na Białorusi pierwsze wydanie tej książki ukazało się w roku 1992. Kolejne wydanie miało miejsce w roku 2020. Nakład rozszedł się błyskawicznie, dlatego w ubiegłym roku wznowiono wydanie książki. Dzieło Orwella to jedna z najlepiej sprzedających się książek na Białorusi w roku 2020 i 2021 rok 1984 został wydany przez firmę Andrzeja Januszkiewicza. Dla reżimowych władz Białorusi najwyraźniej Januszkiewicz stał się niebezpieczny, gdyż 16 maja bieżącego roku został aresztowany przez Służbę Bezpieczeństwa. Zamknięto też jego księgarnię w Mińsku. W mijającym tygodniu natomiast milicja aresztowała sprzedawczynię, która pracowała w księgarni. Miałem jakoś skomentować tę informację, ale to byłoby chyba pójściem na łatwiznę.
Departament Bezpieczeństwa Krajowego Stanów Zjednoczonych zwraca uwagę na konieczność zachowania podwyższonej gotowości w związku ze spodziewaną publikacją wyroku mogącego zmienić niesławny precedens w sprawie Roe vs. Wade. Raport, do którego dotarł serwis Axios, zawiera groźby kierowane przez radykalnych zwolenników aborcji. Niektórzy spośród opowiadających się za dopuszczalnością tego procederu zapowiadają, że w przypadku unieważnienia orzeczenia z 1973 roku wydanego w sprawie Roe vs. Wade, stanowiącego precedens umożliwiający legalizację zabijania nienarodzonych w USA, przypuszczą atak na siedzibę Sądu Najwyższego. Organy ścigania przeszukują media społecznościowe, zbierając również informacje o możliwych atakach na miejsca kultu. Według agencji groźby, które pojawiły się po wycieku wstępnej wersji opinii Sądu Najwyższego co do możliwości unieważnienia precedensu, skierowane przeciwko sędziom Sądu Najwyższego, prawodawcom, a także duchownym i pracownikom systemu ochrony zdrowia, prawdopodobnie utrzymają się i mogą przybrać na sile po wydaniu oficjalnego orzeczenia Trybunału. Samo opowiadanie się za stanowiskami politycznymi lub społecznymi, aktywizm polityczny, użycie silnej retoryki lub uogólnione filozoficzne przyjęcie taktyki przemocy nie stanowi przypadku terroryzmu krajowego ani nielegalnej działalności i jest chronione konstytucyjnie, przyznaje departament. Natomiast w celu zapobiegania wszelkim formom przemocy służby zapowiadają udostępnianie informacji i danych wywiadowczych odpowiednim partnerom z sektora publicznego i prywatnego, którzy mogą znajdować się w niebezpieczeństwie. Poseł konserwatywnej partii Kanady Leslyn Lewis skrytykowała zabiegi promowania przez niektórych polityków wprowadzenia waluty cyfrowej. W jej opinii ustanowienie wirtualnego pieniądza oznaczać będzie zapowiedź systemu kredytu społecznego uzależniającego dostęp do usług publicznych czy dóbr od postępowania zgodnego z oczekiwaniami władzy. W zamieszczonym na swej witrynie internetowej tekście pod tytułem Czy waluta cyfrowa może nas uratować? Lewis napisała, że kanadyjscy urzędnicy nie powinni bezkrytycznie odnosić się do kwestii wirtualnego pieniądza, gdyż niesie to poważne zagrożenia. Parlamentarzystka przypomniała niedawne przypadki represjonowania przez władze uczestników oraz wspierających protest kierowców ciężarówek przeciwko polityce sanitarnej. Rząd zrobił straszną i naganną rzecz, zamrażając konta bankowe przestrzegających prawa Kanadyjczyków z powodu darowizn. Justin Trudeau powinien przegrać następne wybory wyłącznie dzięki temu autorytarnemu posunięciu, stwierdziła. Nie jestem przeciwnikiem bitcoina, mimo że jest nadzwyczaj niestabilny. Kanadyjczycy powinni mieć swobodę podejmowania decyzji finansowych, które ich zdaniem są dla nich najlepsze. Ale jestem bardzo zaniepokojona ogólnymi konsekwencjami waluty cyfrowej, dodała Lewis. Jak podkreśliła przedstawicielka konserwatywnej partii Kanady, szeroka akceptacja i codzienne używanie wirtualnego pieniądza to najszybszy sposób na wdrożenie przez rząd systemu kredytu społecznego. Polityk wskazała także, iż w obecnym świecie urządzenia cyfrowe udostępniają wiele informacji o naszych nawykach zakupowych. Kiedy zaś w obiegu znajdą się wyłącznie cyfrowe dolary, rząd nie będzie już nawet musiał skłaniać firm do dzielenia się danymi o mieszkańcach. Kanada już została na przykład wpisana w międzynarodowy system certyfikatów umożliwiających podróżowanie.
Lewis podkreśliła, że ze scentralizowaną walutą cyfrową powiązana jest także kwestia powszechnego dochodu podstawowego. Jeśli wirtualny pieniądz państwowy stanie się faktem, władze pod rozmaitymi pretekstami będą mogły odmówić wypłacania świadczeń. Wydałoby się to dziwaczne, gdyby rząd już przy różnych okazjach nie zdecydował, że ludzie, którzy się z nim nie zgadzają, nie otrzymają pomocy, nie będą mogli podróżować we własnym kraju, utracą dostęp do własnych rachunków bankowych. Czytamy dalej w artykule. To po prostu kolejny logiczny krok, podsumowała autorka. Odpowiedzią nie jest popychanie Kanadyjczyków do większej akceptacji waluty cyfrowej, lecz wymiana tego niewyobrażalnie skorumpowanego rządu oraz zagwarantowanie wolności i praw Kanadyjczyków, abyśmy nigdy nie musieli obawiać się tego rodzaju nadużyć autorytarnych rządów, napisała Leslie Lewis. To jeśli chodzi o waluty, państwowe waluty cyfrowe, natomiast jeśli chodzi o kryptowaluty, jedno jest pewne, gdyby rządy Justina Trudeau porównać do jednej z nich, byłaby to raczej Luna niż Bitcoin. To był raport PCh24. JacekOżóg. Dziękuję Państwu za uwagę. Przypominam również o możliwościach wsparcia naszego kanału. Do zobaczenia.